Cześć, witajcie. Dzisiaj ponownie gościmy w Krakowie na ulicy Nowosądeckiej 60 w sklepie Aqua Plant u Maćka. Ja dzisiaj będę występował w nietypowej roli, bo nie ja będę opowiadał, a raczej będę pracował jako kamerzysta. Będziemy podglądać Maćka przy pracy, który będzie restartował jeden ze zbiorników, który już mieliście okazję oglądać na naszych wcześniejszych nagraniach. To nie przeciągając, Maciek wchodzi do roboty. Jakie podłoże, Maciek, dajesz?
Yokuchi aktywne.
Ok, od razu bez żadnej podsypki, tak? Po prostu podłoże.
Tak, bo to nie jest jakiś duży zbiornik, także...
Masz już jakiś pomysł na ten zbiornik, czy będziesz wymyślał w trakcie?
Okej. Nie, jest już wstępnie przygotowany pomysł jest. Gdzieś tam już przymiarki też były do aranżacji. Będą korzenie Dark Old Wood i skała Dragon do tego. I aranżacja taka klasyczna z przejściem przez środek.
Ale zbiornik, widzę, wyczyściłeś do zera, czyli tak w zasadzie będziesz startował praktycznie jak całkiem świeży zbiornik. Nie zostawiałeś na przykład podłoża części starego, nie?
Podłoża nie, ale filtr jest dojrzały. I to myślę, że bardzo dużo ułatwi start akwarium.
Aha. Same dragony to przynajmniej będziesz miał spokój z tym, że ci nie będą nic do wody za bardzo dawać, nie?
Tak, to na pewno, bo to jest jedna z niewielu skał, która jest całkowicie neutralna.
Taki wstępny szkielet mamy ułożony, to na tym etapie warto wspomnieć o tym, że jak układamy taką aranżację, to warto zwrócić uwagę, żebyśmy tak układali korzenie czy kamienie, żeby wszędzie był dostęp, że można włożyć rękę do czyszczenia szyby. Bo jak sobie dojedziemy za blisko, to później w tym miejscu będzie bardzo problematyczne, żeby sobie wyczyścić szybę przy podmianie wody.
No, jeszcze jak się komuś...
Więc to jest taka rzecz, na którą czasem się nie zwraca uwagi, a potem się to mści.
Jeszcze jak się dla kogoś robi, no to najwyżej komuś zrobisz, ale tak to sobie. Nie?
<laughs> No właśnie, dlatego zwróciłem na to uwagę.
Ale widzę, że nie bawisz się w takie maskowanie, bo niektórzy kleją to od razu, posypują tam jakimś podłożem na przykład, czy czymś takim, żeby...
Tak, można posypywać podłożem albo kawa też jest fajnym rozwiązaniem. Ja tutaj akurat będę w miejscach, które będą widoczne, będę sadził mech, więc to <clears throat> zniknie. Ale tak jak jest taka aranżacja, że kleimy w miejscach, gdzie to później jest widoczne, to jak najbardziej to są fajne, fajne rozwiązania. To bardzo dobrze maskuje. Na korzenie no to właśnie idealna jest kawa, bo ma dokładnie ten sam kolor. Brzmi, jakby się miał zapalić.
Właśnie, dymi się. Nie wiem, czy to widać w nagraniu, ale to normalna taka reakcja. A trzeba uważać, bo oprócz tego, że się można przykleić, można się też poparzyć czasami. Chcesz coś opowiedzieć trochę o samej kompozycji? Dlaczego tak układasz te korzenie? Czy to jest tak trochę na zasadzie prób i błędów, czy to jest bardziej przemyślany układ?
Jest troszkę bardziej przemyślany. No, założenie było takie, że robimy dwie wyspy po dwóch stronach i przez środek będzie ścieżka. I teraz jak robimy sobie taką kompozycję, to zawsze staramy się, żeby ta ścieżka nie wypadała nam idealnie w środku akwarium. Tylko była przesunięta. Jedna z tych wysp powinna być po prostu troszkę, troszkę większa od drugiej, czyli unikamy symetrii. No i głównie układając to patrzymy na to, w którą stronę są skierowane gałęzie korzeni. No bo to później będzie najbardziej widoczne. Tak naprawdę ten dół pewnie gdzieś będzie obrośnięty roślinami, a całą tą kompozycję robią te wystające fragmenty.
Bo tu widać takie jakby dwie grupy tych gałęzi, też dwie równoległe skośnie, tak jakby w prawo, nie?
Tak.
Skierowane. I tam z tyłu masz bardziej takie mniejsze w lewo się kierujące.
Tak, i to też, to tak naprawdę też jeśli chodzi o kompozycję w fotografii jest stosowane. Bardzo podobne zasady stosujemy w akwarystyce.
Jak w fotografii, no to staramy się zazwyczaj tak standardowo nie kierować wszystkiego w jedną stronę, bo wtedy patrząc na takie akwarium później wzrok po prostu ucieka poza zbiornik. Tylko część elementów musi być też tak w kontrze do tych głównych. To główna część aranżacji idzie w prawo, ale są też elementy, które jakby zamykają całość i skierowane są w drugą stronę. A ten brak symetrii, o którym mówiłem, to tak naprawdę wynika też z tak zwanego złotego podziału. To jest, można sobie wygooglować. To jest zasada taka kompozycyjna, właśnie ona jest też, była stosowana w malarstwie, teraz bardziej w fotografii, w takich aranżacjach w akwarystyce też się ją stosuje. To jest taka ona wskazuje na odpowiednie miejsce takiego mocnego punktu, który jest głównym takim skupiającym elementem, jak patrzymy na daną aranżację, czy zdjęcie, czy obraz. Czyli w przypadku takiego układu, no to mamy tą ścieżkę przez środek, gdzie to jest pierwsze miejsce, gdzie wędruje nam wzrok. I ona nigdy nie powinna być w centrum, tylko mniej więcej to jest 1/3 do 2/3, ale tak naprawdę tam troszkę jeszcze inaczej. Ale warto gdzieś tam się tego przynajmniej mniej więcej pilnować.
Mam też takie trochę wrażenie, jak patrzę na tą ścieżkę, to że ona jest tak jakby szersza z przodu, a się zwęża do tyłu. To też jest celowy zabieg, czy to tak wyszło?
Tak, tak też będzie, bo ścieżkę dopiero będziemy robić tak naprawdę, ale tak zazwyczaj się robi, żeby też stworzyć takie złudzenie optyczne głębi w takim akwarium.
No, tu widać, jak klej wypłynął na wodę. A, do zabrania łatwo.
Troszkę za bogato było polane. O, właśnie. Nie nachylać się.
Trafiło. Knockout na parę sekund.
I do klejenia elementów aranżacji najlepiej używać rzadkiego kleju, bo on dobrze wsiąka w wacik czy tam w ręcznik papierowy, a z kolei do roślin wygodniejszy jest ten w żelu gęsty. Więc najlepiej mieć dwa rodzaje.
Dużo zużywasz kleju do takiej aranżacji?
No troszkę zejdź, no to tak naprawdę zależy od aranżacji. Tu jest dosyć dużo klejenia, no bo mamy dużo korzeni. Jak się robi aranżację ze skały, to zazwyczaj mniej, bo to ewentualnie tam kilka elementów ze sobą, ale one są bardziej takie stabilne. Jak pokleimy, to sobie sprawdzamy, tak z wyczuciem oczywiście, czy jest to stabilne i można działać dalej.
Teraz wykorzystamy sobie trochę mniejszych kamieni, bo one po pierwsze nam pomogą troszkę tutaj uszczelnić całą kompozycję i ustabilizować. A po drugie też robią fajny efekt wizualny. Dobrze jest właśnie używać różnych jakby gradacji, różnych rozmiarów tych wszystkich naszych elementów dekoracyjnych, bo to wtedy robi taki naturalny efekt na koniec.
No rzadko w naturze jest tak, że mam same duże albo same małe elementy. Zazwyczaj to jest miks wszystkiego.
Dokładnie, no. Dokładnie tą samą regułę stosujemy w akwarium. No i takimi małymi też na przykład dosyć łatwo można sobie wymodelować kształt tej ścieżki, która tutaj będzie.
Będziesz ją sypał z piasku? Czy...
Tak.
Mhm. Mówisz, że oglądać lepiej z daleka kompozycję. Widzę, że tak odsuwasz się i...
Tak, jako całość.
Mhm.
Już widzę, że ścieżka wyszła idealnie na środku, czyli zupełnie inaczej niż mówiłem. No trudno.
Nie, miało nie być, tak? Czyli zasada złotego podziału się poszła.
Została złamana szybko i przesunął się korzeń i dotknął szyby. Także już będzie trudniej.
No tak.
To tyle, jeśli chodzi o teorię, a w praktyce wychodzi tak, jak widać. Tą ścieżkę może nam się uda trochę przesunąć całym piaskiem, zobaczymy.
No tak, no bo to przecież jak wypełnisz podłożem i możesz ją nasypać bardziej na tyle, na ile tam korzenie pozwolą, prawda?
Można go troszkę inaczej podsypać.
No bo
Teraz dosypujemy z tyłu podłoże, żeby zrobić odpowiednią warstwę pod rośliny.
jak głębokie zazwyczaj stosujesz podłoże?
To też zależy od kompozycji, ale no tam w miejscach, gdzie są rośliny, to tak naprawdę musi być przynajmniej z 5 cm. Czasami może być mniej pod jakieś małe gatunki typu jakieś trawniki Monte Carlo czy Eleocharis. A z tyłu zazwyczaj to wychodzi więcej, żeby to nawet tak optycznie lepiej wyglądało, no to tak jak tutaj pewnie będzie około 10, może nawet do 15.
To też pewnie zależy oczywiście od zbiornika. No jak ktoś ma zbiornik 30 cm, to i nasypie 15 podłoża, a da się co prawda, ale sensu.
Tak, no zgadza się, dokładnie. Wszystko się da, ale wszystko zależy od sytuacji.
No tak, ale tutaj po prostu ten spadek podłoża też robi efekt optyczny, prawda?
Tak.
Żeby to z tyłu było wyżej. Nie tylko jest miejsce na korzenie dla roślin, ale też no, element kompozycji tak naprawdę.
Dokładnie.
Plus też podłoże takie umiejscowione, nadsypane za aranżacją też nam to wszystko stabilizuje, bo ono jednak dociąża te elementy dekoracyjne, wpada tam w szczeliny między korzeniami czy kamieniami i to się wszystko nam będzie lepiej trzymało. Właśnie pomiędzy korzenie też możemy trochę wsypać. Możemy przystąpić do sypania plaży, w tym przypadku w kształcie ścieżki. Każdy, kto miał kiedyś z podłożem aktywnym piasek w akwarium i szczególnie z krewetkami, to wie, że
Lubią grać w piłkę kuleczkami.
tak, że te miejsca, gdzie jest piasek, są często zasypywane. I to można obejść po pierwsze dosyć szczelnie montując jakby elementy aranżacji, tak jak tu jest też tych mniejszych kamieni, ale fajnym patentem jest obsypywanie tego miejsca, gdzie się będzie ten piasek stykał z podłożem takim grubszym żwirem. To bardzo dobrze, bardzo dobrze uszczelnia. Praktycznie nie ma później problemów z mieszaniem się tych podłoży. Jego sobie wsypujemy w szczeliny, jego później nie będzie widać tak naprawdę w ogóle, a
Czyli to bardziej jest uszczelnienie niż element...
to jest takie uszczelnienie, tak. Miejscami jak sobie gdzieś tam też wyjdzie, no to też wygląda fajnie, naturalnie, dlatego warto się decydować na taki, który nam będzie pasował do danej aranżacji. Czyli raczej unikamy na przykład niebieskiego barwionego.
No chyba, że ktoś lubi niebieski.
Chyba, no, to znaczy zależy, co kto lubi dokładnie.
Zwykły żwir kwarcowy? Zwracasz na to uwagę?
Tak, to jest jakiś rodzaj kwarcu akurat. Tylko taki troszkę inny, bo ma ostre, ostre krawędzie. Więc nie do każdego akwarium się będzie nadawało, ale no tu akurat to nie będzie miało znaczenia.
To mamy pewien etap, czyli kamienie i podłoże aktywne i korzenie. Został piasek chyba z hardscape'u.
Tak, dokładnie. Jak robimy ścieżkę, to piasek oczywiście sypiemy tak, że jest go więcej z tyłu, a z przodu tak robimy tylko taką cieniutką warstwę.
Będziesz go kleił, czy tylko wysypujesz?
Nie, ja akurat tylko wysypuję.
No bo niektórzy kleją to jeszcze tak, no, zalewają klejem.
Tak, no słyszałem o takiej metodzie. Ja bardziej tradycyjnie. Czyli zasypuję też jeżeli to nie jest poklejone, no to w momencie, kiedy ten piasek się gdzieś tam przygloni, to łatwo jest go odessać i przysypać świeży.
No poza tym trzeba myśleć jeszcze o restarcie, żeby nie trzeba było robót strzałowych prowadzić.
Tak, no akwarium zazwyczaj nie jest jednorazowe, także... Dobrze, i teraz sobie jeszcze bierzemy właśnie takie mniejsze kamienie i po wysypaniu piasku można jeszcze nadać kształt tej ścieżce, bo ona nam się troszkę tak spłaszczyła.
I właśnie w ten sposób możemy ją na przykład tutaj przekierować trochę w lewą stronę. O, i udało się troszkę optycznie przesunąć w lewo. I już jest trochę lepiej pod względem kompozycji. No to myślę, że jeśli chodzi o samą aranżację suchą, no to mamy zrobione. Można myśleć o roślinach.
Na sucho czy na mokro będziesz sadził? Różne szkoły też są.
Na sucho, w sensie takim, że ja sobie zawsze zalewam do linii podłoża. Żeby podłoże było mokre, bo wtedy się łatwiej sadzi.
Mhm.
Ale całość wody nalewam dopiero po posadzeniu roślin.
Pierwsze rośliny, widzę, od epifitów zaczynasz.
Tak, to jest mikrozorium. I to oczywiście sadzimy nie w podłożu. Nie chcę tutaj sadzić dużo, dużo epifitów, żeby jednak te korzenie były widoczne. Chociaż z czasem pewnie i tak pozarastają. Jeszcze anubias mały.
A powiedz, od razu RO nalewałeś, czy kranówę?
Tak, od razu osmoza.
Będziesz mineralizował w akwarium, tak? Czy już masz tam przygotowaną zmineralizację?
Nie, ja mineralizator zawsze leję. Sypię do akwarium po podmianie czy po nalaniu.
Mhm.
Też jak pierwszy raz zalewamy zbiornik, to często, ja akurat mam taką możliwość, że te 200 litrów osmozy mogę sobie przygotować, ale w warunkach domowych, no to czasami te ilości są mniejsze, to można zalać po prostu kranówką i potem sobie przechodzić podmianami, których i tak na początku robimy częściej, przechodzić już na osmozę. Ogólnie jeśli chodzi o sadzenie roślin, no to taka książkowa kolejność jest taka, że najpierw obsadzamy aranżację, czyli epifity, później sadzimy rośliny pierwszego planu, drugiego planu, a tył, czyli łodygowce na końcu. I tak jest po prostu wygodniej i lepiej widać, a poza tym nie suszymy też tych większych roślin.
I co tu sadzisz? Powiedz na pierwszym planie.
To jest taka nowość tak naprawdę i nie miałem tej rośliny jeszcze nigdy w akwarium, to jest Cryptocoryna Pink Panther. Podobno ona ma być później różowa i mieć podłużne liście. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie zapowiada się tak niepozornie, ale tu mamy Cryptocorynę Flamingo, która była właśnie wcześniej w tym akwarium i tutaj urosła.
To jest odmiana o bardzo fajnym różowym kolorze. Teraz go trochę nie widać, bo to akwarium było zaciemnione przez ostatni tydzień. I troszkę zblakła, ale ściemniała.
To już taka średnia roślina, nie? Bardziej taki drugi plan chyba niż pierwszy.
Typowo drugi plan, tak. No ona tak dorasta. No to jest tak naprawdę dorosła. I naprzód idzie Marsilea hirsuta. Mamy jej dosyć mało, co prawda. Jest taka z odzysku, ale mam nadzieję, że się rozrośnie.
No tak, ona to potrafi porosnąć, jak odpali to.
Tak, zazwyczaj potrzebuje sporo czasu, żeby się zaaklimatyzować, ale potem już idzie ładniej. To jest jedna z niewielu, albo jedyna właściwie roślina taka typowo trawnikowa, która nie potrzebuje dużo światła. Ona nawet w cieniu rośnie ładnie nisko. Także fajna do jakichś zbiorników takich z niekoniecznie mocnym oświetleniem, a gdzie chcemy mieć jednak jakiś trawnik. Dobra, no i na tył leci moja ulubiona ostatnio rotala, Blood Red.
No, ona tutaj w tym poprzednim zbiorniku dorobiła robotę. Aż powiem Ci, że tak mi się podoba, że też chyba u siebie ją wprowadzę.
Polecam, bardzo, bardzo bezproblemowa do wybarwienia, no i kolor jest nie do podrobienia. Łodygowce zawsze sadzimy w grupach, czyli bierzemy po 5-6 gałązek i sadzimy w jedno miejsce. One potem z czasem się bardzo ładnie zagęszczą po kilku przecinkach. Dobra, możemy puszczać wodę.
No, wybór koloru tła to wiesz, największa robota chyba. Niebieski to do niebieskiego żwirku najbardziej.
No właśnie.
To mineralizujesz, po prostu wiesz, ile wsypać, czy mierzysz na przykład jakimś TDS-em do jakiegoś poziomu?
Ja mineralizuję według takich wartości, jakie chcę osiągnąć i według tego, co producent podaje na opakowaniu. Czyli tutaj wiem, że taka dawka tego mineralizatora akurat 15 gram na 100 litrów osmozy, no to ustawia mi takie parametry jak chcę, czyli tam około 4-5 twardości ogólnej. Więc tutaj poszło teraz około 20 kilku gram.
Podoba Ci się to akwarium?
Tak.
Tak? Podoba.
K, K, K.
Strażak sam.
Strażak sam.
Ale w akwarium.
Może Maciek, strażaka sama trzeba wrzucić.
<laughs>